Temat dzisiejszej lekcji to ogrody botaniczne i teraz przez dwie najbliższe lekcje będziemy zajmować się najpierw ogrodami botanicznymi, a następnie ogrodami zoologicznymi w Polsce, które, jak zdajecie sobie doskonale sprawę, mogą i często stanowią atrakcję turystyczną miast, w których się znajdują. Zaczniemy sobie oczywiście od ogrodów botanicznych. Pierwszy z nich to ogród botaniczny w Bydgoszczy, czyli województwo kujawsko-pomorskie. Jest to ogród botaniczny hodowli i aklimatyzacji roślin, ogród o powierzchni około sześćdziesięciu hektarów, założony w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Kolejny z ogrodów to ogród botaniczny w Gdańsku, a konkretnie w dzielnicy Gdańska, czyli w Gdańsku Oliwie. Jest to ogród botaniczny, który znajduje się w północno-wschodniej części parku imienia Adama Mickiewicza. To jest park, o którym już sobie mówiliśmy przy okazji tematów dotyczących założeń ogrodowych. Park założony przez cystersów, park przylegający bezpośrednio do katedry oliwskiej. Park o powierzchni około trzech hektarów, który dzisiaj w zasadzie pełni typowe funkcje parku, parku miejskiego. Kolejny z ogrodów botanicznych to ogród botaniczny w Gołubiu. Jest to także województwo pomorskie, czyli dalej zostajemy w granicach województwa pomorskiego. Ogród botaniczny położony na terenie Kaszubskiego Parku Krajobrazowego we wsi Gołubie w gminie Strężyca. Jest to ogród botaniczny, który powstał w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Zajmuje powierzchnię około dwóch hektarów i jest własnością prywatną. No i teraz mamy dwa tak zwane naj ogrody botaniczne. Pierwszy to ogród botaniczny w Krakowie, ogród botaniczny Uniwersytetu Jagiellońskiego. Mówię naj, bo w tym wypadku jest to najstarszy ogród botaniczny w Polsce, założony w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku, położony na wschód od Starego Miasta, zajmuje powierzchnię około dziesięciu hektarów. I warto zapamiętać, bo wszystko co naj w turystyce to bądź co bądź coś, co turystów przyciąga. Natomiast drugi to ogród botaniczny w Łodzi. Ogród otwarty dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, mieści się w Łodzi, w zachodniej części Łodzi, na terenie dzielnicy Polesie przy ulicy Krzemienieckiej i jest największym ogrodem botanicznym w Polsce, największym w sensie oczywiście zajmowanej powierzchni, zajmuje powierzchnię sześćdziesięciu czterech hektarów. No i województwo lubelskie i tu oczywiście Lublin i kolejny z ogrodów botanicznych, tym razem ogród botaniczny Uniwersytetu Marii Skłodowskiej-Curie. Ogród założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku, który na zdjęciach prezentuje się tak. No i Mikołów, jeden z najsłynniejszych, o ile nie najsłynniejszy ogród botaniczny na terenie Górnego Śląska. Obejmuje swoim zasięgiem głównie takie ekosystemy wodno-błotne. Znajduje się w zasadzie na zachód od dwóch dużych aglomeracji górnośląskich, czyli Katowic i Tychów. I Poznań. Kolejna miejscowość w Polsce, kolejne miasto, które posiada swój ogród botaniczny. Jest to ogród botaniczny Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Ogród botaniczny, który przy okazji pełni także funkcję no, publicznego ogrodu, publicznego parku. Następnie województwo kujawsko-pomorskie i Toruń. W Toruniu mamy tak zwany ogród zoobotaniczny, czyli takie połączenie ogrodu zoologicznego z ogrodem botanicznym. Jest to niewielki ogród, generalnie zajmuje powierzchnię około czterech hektarów, natomiast ogród botaniczny to ogród, który został tu założony w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym, natomiast ogród zoologiczny powstał bardzo późno, zdecydowanie później, bo dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. No i w końcu nasza stolica, Warszawa, jak przystało na największe polskie miasto, ma aż dwa ogrody botaniczne. Pierwszy z nich to ogród, którego fragment tu widzicie, ogród botaniczny Uniwersytetu Warszawskiego. Ogród, który położony jest w centralnej części stolicy, w sąsiedztwie w zasadzie Parku Łazienkowskiego, o którym wspominaliśmy już sobie przy okazji wcześniejszych tematów. Ogród, który został założony w roku tysiąc osiemset jedenastym, pierwotnie przy obecnej siedzibie Uniwersytetu Warszawskiego, czyli przy Krakowskim Przedmieściu. Natomiast, natomiast potem, a konkretnie w tysiąc osiemset osiemnastym roku został przeniesiony, przeniesiony w miejsce, w którym funkcjonuje po dzień dzisiejszy.
No i drugi z ogrodów botanicznych, który znajduje się na terenie Warszawy, to Ogród Botaniczny Polskiej Akademii Nauk. Położony jest przy południowej granicy dzielnicy Ursynów, w odróżnieniu od tego pierwszego na przedmieściach Warszawy. Zajmuje powierzchnię około trzydziestu hektarów, ale tylko część ogrodu dostępna jest dla zwiedzających, dla mieszkańców, dla turystów. Reszta to tereny oczywiście gospodarcze. Wrocław, kolejne duże polskie miasto, które posiada, czy może poszczycić się posiadaniem ogrodu botanicznego. Jest to ogród botaniczny Uniwersytetu Wrocławskiego, założony w zasadzie równocześnie z uniwersytetem w roku tysiąc osiemset jedenastym, częściowo na terenie tak zwanego Ostrowa Tumskiego, czyli najstarszej w zasadzie części Wrocławia. Jeziorko, które tutaj widzicie, jest pozostałością, pozostałością po odnodze rzeki, która po prostu przepływała przez ogród, a stanowiła fragment odnogi Odry. No i Zakopane, nasza stolica Tatr. Ogród botaniczny w Zakopanem to tak zwany Górski Ogród Botaniczny, należący także do Polskiej Akademii Nauk. Pierwotnie było to alpinarium, natomiast potem całość została przekształcona w ogród botaniczny, który funkcjonuje tutaj od połowy lat pięćdziesiątych. No i na zakończenie, jeżeli chodzi o ogrody botaniczne, ogród botaniczny w Zielonej Górze, ogród botaniczny przy Uniwersytecie Zielonogórskim, w zasadzie odrestaurowany, odtworzony i oddany do użytku w dwa tysiące siódmym roku. Zajmuje powierzchnię około dwóch hektarów i jest w tej chwili jedną z atrakcji Zielonej Góry.
Dookoła zieleń, dziesiątki gatunków roślin, a przede wszystkim cisza i relaksujący spokój. Zielonogórski Ogród Botaniczny to miejsce idealne na spacery dla miłośników flory, ale także doskonałe miejsce na bezpośredni kontakt z fauną, czyli zwierzętami, które rezydują w tamtejszym mini zoo. Nie zapominajmy jednak o innej ważnej funkcji, jaką pełni to miejsce, mianowicie funkcji naukowo-dydaktycznej, bo to właśnie w Ogrodzie Botanicznym naukowcy Uniwersytetu Zielonogórskiego prowadzą zajęcia i badania. Dzięki podpisanej niedawno przez prezydenta Zielonej Góry umowie na rozbudowę infrastruktury w ogrodzie, naukowcy i studenci zyskają nową przestrzeń, a odwiedzający ogród będą mogli cieszyć się kolejnymi atrakcjami.
Starania nasze były już od dłuższego czasu. Taki budynek jest, jest no niezwykle potrzebny, ponieważ gdzieś, gdzieś musimy gromadzić preparaty, gdzieś musimy gromadzić literaturę, chodzi o przewodniki, klucze do oznaczania roślin i jakaś sala audiowizualna, w której można robić prezentacje.
I dodatkowo zajęcia ze studentami, które są prowadzone. No jest potrzebne takie miejsce, gdzie, gdzie można jakieś, jak, jakieś zajęcia teoretyczne przeprowadzić, a potem wyjść, wyjść na ogród i na żywo rozpoznawać rośliny, które tam występują. I jest, no, jesteśmy bardzo zadowoleni, że, że coś takiego w, w, w końcu powstanie.
Poza funkcją naukowo-dydaktyczną ogród botaniczny to jednak przestrzeń, w której powinniśmy po prostu przyjemnie spędzać czas. I już w najbliższy weekend będzie ku temu wyjątkowa okazja. Dzień Matki, połączony ze specjalną imprezą na łonie natury. Joga na słodko w ogrodzie.
Piękne miejsce, o tej porze roku przepiękne, miękka zielona trawa, kwitnące kwiaty, piękne zapachy, szum wiatru. Nie ma piękniejszego miejsca, żeby spędzić trochę wolnego czasu. Na świeżym powietrzu proponujemy pilatesa i jogę, do tego słodki poczęstunek przygotowany przez Look and Cook i pyszna lemoniada. Dodatkowo innowacyjny klub rodzica zajmie się pociechami wtedy, kiedy mamy będą ćwiczyć, będzie malowanie twarzy, będą animacje dla dzieci, będzie dmuchaniec. Także w jednej części ogrodu rządzą dzieci, a w drugiej części ogrodu świętują mamy.
Rodzinna impreza rozpocznie się o godzinie czternastej. Wstęp na nią kosztuje tyle, ile standardowo bilet do ogrodu, czyli odpowiednio dwa złote dla osoby dorosłej i złotówka dla dzieci.
No i to tyle, jeżeli chodzi o ogród botaniczny w Zielonej Górze. Natomiast ostatnim ogrodem botanicznym, którym się zajmiemy, jest ogród botaniczny w Zabrzu. Drugi obok ogrodu, obok ogrodu w Mikołowie, ogród botaniczny na terenie Górnego Śląska. Ten powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku jako ogród przyszkolny, natomiast no, druga wojna światowa to okres, kiedy tu na terenie ogrodu uprawiano głównie warzywa, a po wojnie wrócił on do swojej dawnej świetności. W latach pięćdziesiątych powiększono jego powierzchnię i obecnie zajmuje powierzchnię około sześciu i pół hektara. No i generalnie przy okazji tematu dotyczącego ogrodów botanicznych chciałbym jeszcze parę zdań wspomnieć o polskich palmiarniach, które tak jak w przypadku chociażby Łodzi stanowią integralną część ogrodów botanicznych. Pierwsza to palmiarnia Lubiechowska, która jest, czy której powiedzmy budynek, pawilon, który tutaj widzicie, powstały w latach tysiąc dziewięćset jedenaście trzynaście, znajduje się na terenie powiedzmy ogrodów bezpośrednio przylegających do trzeciego co do wielkości zamku w Polsce, czyli oczywiście zamku, zamku Książ.
Kolejną z palmiarni jest palmiarnia Ogrodu Botanicznego w Łodzi. Generalnie jedna z nowocześniejszych i jedna z ciekawszych, powiedzmy, w ogóle palmiarni i to co tym samym także budynków, nie tylko w Polsce, ale także i w Europie, szczególnie że w ostatnich latach palmiarnia została gruntownie, powiedzmy, odnowiona i odrestaurowana. Sama palmiarnia jest częścią oczywiście Ogrodu Botanicznego, o którym już wspominałem. Znajduje się na terenie Parku Źródliska, który jest najstarszym parkiem miejskim w Łodzi. No oczywiście na terenie palmiarni można zobaczyć sporo roślin, w tym między innymi rośliny, które należały kiedyś do kolekcji roślin fabrykantów czy carskich urzędników, którzy tutaj na terenie Łodzi żyli, funkcjonowali, a nawet ją budowali. A i tutaj tylko słowo wyjaśnienia, zanim pokażę Wam film, mianowicie palmiarnie to jedna rzecz, natomiast no oczywiście z tematem ogrodów botanicznych połączyłem też temat, powiedzmy, papugarni, które w ostatnim czasie są też dość popularnym, popularnym miejscem wizyt turystów. Mam tu na myśli między innymi papugarnię w Zielonej Górze, która swego czasu była dość popularna. Natomiast tutaj macie króciutki spot reklamujący papugarnię w Łodzi, największą papugarnię w Polsce. I kolejna z palmiarni, tym razem palmiarnia w Gliwicach, województwo oczywiście śląskie, Górny Śląsk. Sam budynek palmiarni w zasadzie już przyciąga, dlatego że jest to dość nowoczesna konstrukcja architektoniczna. W samej, samo wejście też robi, powiedzmy, wrażenie, bo przed wejściem znajdują się takie dwa charakterystyczne lwy. Jednego widzicie tutaj na, na zdjęciu. Natomiast w samej palmiarni mamy ponad pięć tysięcy roślin różnego typu. Jak się okazuje, najstarsze gatunki mają ponad sto lat. Sama palmiarnia podzielona jest na cztery części, powiedzmy, tematyczne, a częścią palmiarni są także terraria, między innymi z gadami, w tym z żółwiami, z egzotycznymi papugami, kanarkami i tym podobnymi. I kolejna z, palmar- z palmiarni to palmiarnia w Poznaniu. Palmiarnia, która generalnie mieści się w dwunastu, powiedzmy, budynkach na terenie Parku Wilsona, w dwunastu takich, powiedzmy, pawilonach, przy czym oczywiście nie wszystkie z nich dostępne są dla publiczności. Na terenie palmiarni znajduje się ponad tysiąc gatunków roślin. W akwariach na terenie palmiarni poznańskiej mamy około stu siedemdziesięciu gatunków ryb i około pięćdziesięciu gatunków roślin wodnych. No i ostatnia z palmiarni, doskonale już myślę wszystkim znana, to palmiarnia zielonogórska, położona w Zielonej Górze na szczycie winnego wzgórza, otoczona tak zwanym parkiem winnym. Miejsce, gdzie poza oczywiście roślinami, w tym egzotycznymi okazami, mamy także kawiarnię, można sobie tutaj, powiedzmy, wypić kawę, odbywają się tutaj różnego rodzaju imprezy okolicznościowe i tym podobne. Natomiast no, poza oczywiście palmiarnią, jedną z atrakcji turystycznych Zielonej Góry ostatniego czasu jest także papugarnia.
Większość z nich świetnie się wspina, nie wiją gniazd, a na mieszkanie zdecydowanie chętniej wybierają dziuple. Są towarzyskie i ciekawskie. Ich głównym przysmakiem są nasiona, ale też owoce czy orzechy. Najczęściej spotkać je można w Ameryce Południowej i Australii, ale zdarzają się gatunki bytujące w klimacie umiarkowanym, na przykład w Belgii czy Wielkiej Brytanii. Od soboty kilkanaście gatunków będziecie mieli dosłownie na wyciągnięcie ręki w Zielonej Górze. Na Jędrzychowie otwarta zostanie papugarnia Rio.
Jest to coś wyjątkowego. Przed wejściem instruujemy, w jaki sposób trzeba i należy się zachować. Jest to atrakcja dla dzieci, ale również dla osób dorosłych. Przekrój wiekowy naprawdę jest różny. Potrzebujemy chwili tak naprawdę tego pierwszego momentu, żeby przyzwyczaić się do, do tego miejsca, do tego, że papugi zlatują i mogą siadać tak jak widać u mnie nam na, na ramiona, na głowę, siadać wszędzie. Siadają, są bezpieczne, potrzebują tego kontaktu, człowieka traktują jako swojego rodzica od początku, też od samego okresu dzieciństwa były wychowywane przez człowieka, dlatego są takie kontaktowe i traktują nas jako swoich opiekunów.
Spotkanie z tymi kolorowymi ptakami naprawdę robi kolosalne wrażenie, tym bardziej, że w Rio jest ich kilkadziesiąt w jednym miejscu. Różnią się wielkością, kolorami, ale też aparycją. Wśród nich znajdziemy też taką, której występowanie na świecie jest w tej chwili niemalże unikatem, a co za tym idzie, jest ona zdecydowaną ozdobą kolekcji.
Jest to Ara marakana, gatunek zagrożony wyginięciem, gatunek pod ścisłą ochroną. Jest to nasz rarytas, który mamy tutaj w papugarni.
Tak więc szacuje się, że żyje trzy tysiące sztuk na wolności w środowisku naturalnym, tak więc jest objęta całkowitą ochroną.
Do Rio śmiało możecie wybierać się całymi rodzinami. Papugi nie tylko są oswojone, ale też bardzo przyjaźnie reagują na obecność człowieka.
Papugarnia Rio startuje od soboty szesnastego czerwca, startujemy od godziny jedenastej, jesteśmy czynni codziennie od godziny jedenastej do godziny dziewiętnastej, w święta i w różne inne pozostałe dni też jesteśmy otwarci, tak więc jesteśmy czynni e, cały rok.
I to tyle, jeżeli chodzi o ogrody botaniczne, palmiarnie czy papugarnie w Polsce. Do usłyszenia.